To ty, siedzący przed komputerem w pracy. Tak korzystasz z toalety, a w tej pozycji spędzasz praktycznie resztę dnia. Więc jeśli twoje ciało przez większość czasu wygląda tak, to nie łudź się, że jedna godzina treningu jakimś cudem pozwoli ci wyglądać normalnie. Cześć! Celem dzisiejszego filmu jest przypomnieć Wam, że nasze ciało oraz jego ruchomość adaptuje się do warunków, w jakich przebywa. Jedna z podstawowych zasad natury to tak zwane no use it to lose it. Czyli jeśli czegoś nie używamy, to to po prostu zanika. Tak samo jest z naszą mobilnością. Według mnie jedna godzina treningu, podczas gdy resztę czasu nasza higiena ruchu leży razem z nami na kanapie, jest jak kopanie się z koniem. Niby można, ale jest to raczej z góry skazane na porażkę. Jak to ze zdrowymi nawykami bywa, no nie są to jakieś skomplikowane czynności, ale problem leży w tym, aby te czynności stały się właśnie nawykami. Jeden z nawyków, który może zmienić nasze życie oraz naszą sylwetkę, jest właśnie częsta zmiana pozycji. Wystarczy, że skupimy się na czynnościach pasywnych w naszym życiu i spróbujemy wprowadzić jakieś zmiany. Na przykład oglądanie telewizji. Większość z nas robi to biernie, siedząc na kanapie, gdzie dolna część naszego ciała jest praktycznie wyłączona. Nasz kręgosłup jest cały czas zgięty, a wystarczy, że usiądziemy na ziemi, przybierzemy jakąś mniej wygodną pozycję, przez co nasze ciało samo będzie chciało ją po jakimś czasie zmienić i w ten sposób możemy w bardzo dobry sposób, nie myśląc o tym i nie wprowadzając dodatkowej jednostki treningowej, rozciągnąć nasze kończyny. Więc jeśli uważasz, że nie masz czasu na rozciąganie, nie masz czasu na trening, to uwierz mi, mylisz się. Tego czasu masz bardzo dużo, tylko wystarczy ruszyć głową. Doskonale zdaję sobie sprawę z tego, że nie każdy może zrezygnować z siedzenia przy komputerze, bo jest to nasza praca. Ale wystarczy zwrócić uwagę na palące problemy i troszeczkę je przekształcić. Albo jeśli możemy sobie na to pozwolić, to skorzystać ze stanowiska stojącego. Jeśli chcecie wiedzieć, dlaczego siedzenie jest tak złe dla naszego ciała, to z miłą chęcią nagram taki film, napiszcie w komentarzach. Pamiętajcie, by zmieniać swoją pozycję tak często, jak to tylko możliwe. Czy to ucząc się, czytając książkę, przeglądając internet, czy cokolwiek innego. Trzymajcie się i do zobaczenia.